Widziałam, że chodził zawsze z wiadereczkiem między jedenastą a wpół do drugiej. Pytałam kiedyś, to mówi, że jeździ gdzieś na stołówkę, że ma bony czy talony na zupkę.
Przepraszam bardzo. Pani tu mieszka w tym bloku? A pani słyszała o panu Mariuszu, który...
Ten pan w ogóle był odludkiem, także on miał tam swoje ścieżki, znaczy z widzenia, o tylko tyle.
Dziękujemy pani, to chodźmy do środka.
Z pieskiem tam na działki chodził, o kuli. Nikt go nigdy nie widział pod wpływem alkoholu. Nigdy.
Możemy dwa słowa z panią zamienić? Możemy dwa słowa z panią? Nie, nie. Przepraszam, sto dziewięć numer. Tak, do pani Jadzi. Nie, dzień dobry, pani Jadwiga, tak? Dzień dobry, Joanna Bukowska. Możemy? Kiedy jego stan się pogorszył?
Całą zimę nie wychodził z psem.
Nie widywała go pani.
Nie, nie wychodził, nie tylko ja. Nawet rozmawiałyśmy z panią. Matko, co z tym Mariuszem? On nie wychodzi. W momencie, kiedy zanosiłam kości czy jakieś skórki dla psa, czy tego pana częstowałam jakimś tam daniem, to on uchylał i ja tylko ten róg widziałam i te nieczystości przy drzwiach.
Mhm. On uchylał drzwi wtedy? A już były tam wtedy te nieczystości.
Były, były, to jeszcze w ubiegłym roku były.
Czyli pracownik socjalny musiał to widzieć już wtedy.
Proszę panią, tak, tylko że on dzisiaj na przykład powiedział, że pan Mariusz mógł wziąć miotły.
Pani sąsiadka, pani Jadzia Malec, zadzwoniła do nas do redakcji, mówiąc, że ma taki problem, że um, próbuje znaleźć pomoc dla swojego umierającego sąsiada. Leży w łóżku, jest bezsilny, schorowany, robi pod siebie, z jego tapczanu cieknie e, kałuża moczu, a wszędzie chodzą karaluchy.
Mhm. Co pomyślałeś, słysząc te słowa?
Pomyślałam, że, um, że to trochę, że to jest niemożliwe.
Pojechaliśmy, miejsce znajome, hotel socjalny. Byłem tam nieraz, wiedziałem, czego się można spodziewać, ale obraz, który został na miejscu, przeszedł moje najgorsze oczekiwania.
Zadzwoniłam do opieki i zapytałam pana Dorusia, czy wie, y, co się dzieje z panem Mari- z Mariuszem. Tak, wiem. Ja mówię, proszę przyjechać i coś zrobić z tym człowiekiem.
Mhm.
Tak. I on przyjechał. I wszedł, posiedział tam chwilę, mówi, nie wyraża zgody na żadną opiekę, na żadną pomoc. Ja mówię,
Ale przecież widział ten pan Darek, ten z mopsu, co się tam dzieje, tak?
tak, ale pan, tak, tak.
Ten smród, te robaki, to wszystko, to, że ten człowiek jest...
Ja mówię, proszę pana, ale on nie ma picia, nie ma nic. Taki odruch ludzki. I pan ma sumienie, pan widzi, że tam stoi kałuża moczu? Albo zacewnikować tego człowieka, albo jakieś pampersy, no coś trzeba zrobić. Ale pan Mariusz nie jest ubezwłasnowolniony, ja nic nie mogę robić, bo ja złamię prawo.
Przepraszam, dyrektor mopsu, pan Jacek Sutryk. Dobra, dziękuję. Dzień dobry, Joanna Bukowska, <clears throat> T V N. Czy to pan dyrektor? Dzień dobry panu. Witam.
Jest to olbrzymia tragedia, tak? I ona, i ona, i ona zanim do niej doszło, zanim do niej doszło, przepraszam.
Rozumiem. I panie dyrektorze, i sądzi pan, że... I sądzi pan, że nie można było zauważyć, że do tej tragedii dojdzie jeszcze miesiąc temu?
Nie, myślę, że zostało, chciałbym wierzyć, że zostało zrobione wszystko, żeby do niej nie doszło.
Czy pan widział mieszkanie, w którym pan Mariusz przebywał? Pozwoli pan, dobrze?
Okazji. Bardzo proszę.
Proszę bardzo. Pani tam wchodzi w maseczce też, tak?
Tak, no. No ja nie wejdę teraz tutaj. Już ja przytrzymam może. Pfu. No widzi pani.
Ja nie dam rady. Ach. Co tu się dzieje w ogóle?
Bo to, bo to są odchody psa, bo on nie wyprowadzał. Bo on już nie mógł chodzić. Proszę. Tak wyglądała lodówka.
I on tutaj normalnie po prostu żył w tym wszystkim?
Żył. Tak, no jeżeli chodził, może był zaniedbał, ale
Jezus, ale czy ten pracownik tutaj socjalny wchodził i widział, co tu się dzieje?
chodził, ale twierdził, że pan sobie nie życzy pomocy, opieki żadnej.
Ale jak można zostawić człowieka w takim stanie?
Dzwonili do nas lokatorzy, zaniepokojeni y, osobą, która przebywa w tym lokalu. Po wejściu do tego lokalu, po drabinie przystawionej do okna, które było uchylone, stwierdziliśmy, że dokładnie jest tutaj przytoczone przez y, osobę, która ten meldunek sporządziła. Po wejściu do mieszkania stwierdzono obecność lokatora. Y, tutaj nie będę przytaczał imienia i nazwiska.
Mhm.
Lokator był przytomny, odwodniony, osłabiony.
Tak.
Widocznie z rozmowy z lokatorem uzyskano informację od lokatora, że w okresie trzech dni nie przyjmował żadnych płynów ani jedzenia.
Mhm.
Pogotowie zabrało chorego na y, dalsze badania do szpitala.
Mhm.
Człowiek leży w niewiarygodnym brudzie i smrodzie, jest wychudzony.
Ale...
Sam przyznaje, i to jest w dokumentach Straży Pożarnej, że nie przyjmował płynów i nic nie jadł, nie jadł od trzech dni.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja nie mogę pojąć, że nie zauważa tego nikt z mopsu.
Mhm. Mhm.
Jak to się dzieje?
Powtarzam pani, że zauważa i, i to, że to zostało to zauważone, to została...
Zauważa i co z tym robi? Panie dyrektorze, co się z tym, co z tym zrobiliście?
Powtarzam pani, to są, zostały zadysponowane, wezwane odpowiednie służby medyczne, które ponownie zostały odprawione jakby przez tego zainteresowanego kwitkiem.
Które co? Ja pana rozumiem. I wtedy powinien przyjść pracownik socjalny i stwierdzić, ten człowiek...
I co? I zabrać go, tak? I zabrać go na siłę do... do...
Tak.
No dobrze.
Towarzyski, wesoły, gaduła. Pracował jako stolarz meblowy, pracował jako monter rolet, żaluzji.
On po wypadku był pod opieką mopsu.
Tak, on opowiadał, że ma opiekuna. Na poprzedniego opiekuna nie narzekał, wręcz był zadowolony. Natomiast tutaj mówił, że no, opiekun jest, ale trudno cokolwiek z nim załatwić, czy prosić go o cokolwiek.
Oczywiście, że dużo zależy od pracownika socjalnego. No, dysponujemy naprawdę dobrze wykwalifikowaną kadrą, też często kadrą specjalistów, którzy
Wie pan co, nie, nie, ba, bardzo, bo teraz pan już reklamuje mops, a, a ja wcale nie uważam, żeby to była przynajmniej w przypadku pana Dariusza jego wykwalifikowana kadra, człowiek, który przychodzi, y, widzi umierającego de facto człowieka w łóżku otoczonego karaluchami, a pan mi mówi o wykwalifikowanej kadrze, panie dyrektorze.
no, nie, myślę, że wie pani co, ponieważ to, co nas różni, to to, że pani w taki łatwy sposób tych ocen dokonuje.
Panie dyrektorze, jeżeli człowiek odmawia decyzji o hospitalizacji, a jego zdrowie, czy też jego życie jest zagrożone, to pan ma możliwości podjęcia takiej decyzji, żeby ten człowiek został zmuszony do leczenia, wbrew swojej woli nawet, prawda?
Mhm. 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 Nie, mówi... Mhm. Tak, mówi, mówi, mówi pani o artykule trzydziestym ósmym i trzydziestym dziewiątym ustawy o ochronie, bo pracuję...
Bardzo się cieszę, że pan zna ten artykuł i przytacza go teraz. Trzeba było skorzystać z niego wcześniej.
Nie, nie, szanowna pani, znamy ten artykuł doskonale i stosujemy go na co dzień.
I co panu przeszkodziło?
Stosujemy go na co dzień.
I co panu przeszkodziło?
Efektem tego jest, że ponad sto sądówek rocznie realizowanych jest w tym trybie.
Rozumiem. Co, co panu przeszkodziło zastosować ten artykuł tym, w tym przypadku?
Myślę, że tak, ale rzeczywiście nic nie przeszkodziło, żeby zastosować ten artykuł.
Dlaczego pan tego nie zrobił?
Były prowadzone rozmowy o tym, żeby przygotować wniosek i wystąpić z wnioskiem do sądu opiekuńczego w trybie ustawy.
Aha, czyli były prowadzone rozmowy, ale...
Ale pani oczekuje, że my będziemy prewencyjnie takie wnioski do sądu zgłaszać?
Nie, nie oczekuję. Oczekuję, jeżeli taka sytuacja trwa kilka miesięcy.
No to właśnie my tego, my takich... Nie, taka sytuacja nie trwa kilka miesięcy.
A jak długo trwała ta sytuacja?
Taka sy- ta sytuacja zadziała się po osiemnastego kwietnia.
No zadziałać wtedy. Jeżeli nawet byłby to osiemnastego kwietnia, to dzisiaj jest, y, mamy dwudziestego siódmego maja bodajże, prawda?
Myślę, że tak nie było. Mhm. Tak, tak.
Więc to jest ponad miesiąc, przez który to ponad miesiąc można było tego człowieka zmusić do tego, aby się leczył, prawda? Można było?
Nie, ale powtarzam, w związku z, no, można było, oczywiście, że można i to było robione, i to było robione.
Czy można było, panie dyrektorze? Dlaczego? Ale jak było? No to bardzo długo to trwało.
Nie.
Możemy?
Proszę usiąść. Ten człowiek mógł umrzeć, ale nie w takich warunkach. To jest przyspieszona śmierć. On miał tylko pięćdziesiąt jeden lat.
Mam wrażenie, że, no, że pan Dariusz jest tutaj traktowany ulgowo w tej całej sytuacji.
Znaczy nie wiem, z czego te wrażenia mogą, wyni- mogą wynikać, z czego mogą się brać, znaczy czego byśmy w takiej sytuacji oczekiwali. Ja rozumiem i taki mamy zawsze sposób postępowania,
Ja bym oczekiwała pociągnięcia do odpowiedzialności.
ale do pociągnięcia odpowiedzialności za co?
On z głodu umierał. To, że rak robił swoje, to robił, ale nie musiał tak umierać. I on był świadomy, ja nieraz wieczorem zaglądałam. Jest to straszne. On w świadomości swojej musi, zdawał sobie, on tą rękę trzepał, a one łaziły po nim. Proszę sobie wyobrazić, co jego mózgu, w jego sercu się działo.